Marta Król w naszym studiu. Witaj, Marto.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że jesteś z nową płytą, to jeszcze przyjemniej. Kiedy po raz ostatni się tutaj widzieliśmy?
Ja myślę, że minęło półtora roku. To były wakacje.
Dlaczego tak długo milczałaś?
Pamiętam lato. <laughs> Nie milczałam, pracowaliśmy wspólnie z Pawłem Tomaszewskim nad nowym materiałem. Prace trwały ponad rok. Pamiętam, że rok temu powstała pierwsza aranżacja Pawła do tej płyty i kiedy ją odsłuchałam, pomyślałam sobie, że jestem w domu, w swoim muzycznym domu.
Już powinienem zapytać, czy w tej sugestii jest to, iż tak bardzo chcieliście dopracować te piosenki, ale wcześniej należałoby w ogóle spytać o to, dlaczego taki wybór, dlaczego ten repertuar, skąd się biorą piosenki policjantów w twoim życiu? To taki ważny ten Sting jest dla ciebie?
Rzeczywiście płyta Tribute to the Police, muzyczny hołd zespołowi The Police. Dlaczego? To był pierwszy zespół, którego słuchałam jako nastolatka, kiedy zaczęłam się interesować muzyką nieco, nieco bardziej, nieco głębiej. Na co dzień towarzyszyła mi muzyka klasyczna. Kończyłam szkołę muzyczną i zainteresowanie muzyką rozrywkową nastąpiło nieco później. Miałam, miałam szesnaście siedemnaście lat, kiedy zasłuchiwałam się w płytach The Police. To był taki najbliższy, najbliższy mi zespół.
Ale skąd się Police wziął w twoim życiu? Jakiś przypadek, że, że natrafiłaś na ich nagrania?
Nie wiadomo skąd.
Czy ktoś ci podarował płytę?
Pamiętam,
Nie wiem.
pamiętam teledyski, które zrobiły na mnie dosyć duże wrażenie.
Rozumiem.
Pamiętam, pamiętam utwór Don't Stand So Close to Me z takim humorystycznym przekazem w, w wideoklipie.
Mhm.
I jakoś tak przylgnęły do mnie te utwory. I pomyślałam sobie, że byłoby ciekawym połączeniem e, skonfrontowanie głosu kobiety, jej spojrzenia z męskimi piosenkami. A The Police był pierwszym impulsem i pierwszą myślą, e, jaka zaistniała w mojej głowie. No i tak, tak, tak yy,
Nie jesteś pierwszą osobą, która sięga po policjantów i, i próbuje improwizować na ich temat. Wiesz o tym? Skandynawowie zrobili kiedyś taką piękną płytę i też głos wokalny jest kobiecy.
myślę, że, że w Polsce, w Polsce chyba rzeczywiście nikt jeszcze nie, dotk- nie dotknął te, tego tematu.
W Polsce tak. W Polsce jesteś pierwsza. Co takiego ciekawego znalazłaś w policjantach w takim razie, w tych utworach?
Ponadczasowe teksty, niekiedy bardzo metaforyczne, piękne. I rzeczywiście wyzwanie, ja bardzo lubię wyzwania, wyzwania w muzyce, czyli, czyli niebanalne melodie, które rzeczywiście w utworach The Police możemy usłyszeć.
Rytmikę? Mhm.
Ten charakterystyczny zaśpiew Stinga jeszcze z lat młodości, bardzo szerokie skale tych kompozycji, skale dla wokalisty do wykonania tych, tych fraz, tych melodii nie są, nie są łatwe, są bardzo szerokie. I dla mnie był to, był to punkt do...
A ja pomyślałem, że rytmikę również, jak posłuchałem tej płyty, bo tu pięknie się właśnie rytmem bawicie w tych utworach.
Rzeczywiście. A tak wyszło Nie było to planowane, nie było to zamierzone, zabawa rytmem.
No wiesz, rytmicznie to dosyć proste utwory są Policjantów, tak mi się zdaje, nie?
Myślę, że zadziało się to samoistnie. Bardzo chcieliśmy przełamać pewne konwencje. Jest, jest to muzyka, której... Jest to muzyka rockowa, której, którą się nie zajmujemy na co dzień. Rzeczywiście wraz z Pawłem Tomaszewskim jesteśmy bardziej osadzeni w, w kręgach, no, powiedzmy, muzyki jazzowej, w gatunku jazzu, soulu, popu takiego wyrafinowanego.
Wiesz, ja mam taką teorię na temat dzisiejszej muzyki, że muzyka improwizowana czerpie właściwie już ze wszystkiego, jest taką totalną muzyką.
Natomiast tak, bardzo się wszystkie gatunki przenikają.
Można jedynie doszukiwać się, co było podstawą, na przykład u ciebie jednak ten jazz, prawda? A u kogoś innego podstawą będzie muzyka rockowa bardziej, a później dopiero jakieś improwizacje doprowadzają do, do formy chociażby jazzowej. Okej, ale jak się wychodzi już z tematu The Police, to trzeba się zastanowić, na ile odwzorowujemy to, co istotne w tych piosenkach, a na ile naprawdę chcemy odejść już od tamtej istoty, znaleźć własne oblicze tych piosenek.
Tak. Tak.
Jak to było w waszym przypadku?
Tak. Bardzo chcieliśmy przełamać y, tą konwencję, bo, bo to, do czego zmierzam, y, ten wątek ucięłam. Muzyka rockowa, jaką jest muzyka The Police, nie jest muzyką, którą się zajmujemy na co dzień. Więc chcieliśmy w te piosenki rockowe wpleść ducha nam bardzo bliskiego, ducha jazzu, jazzu ducha soulu, niekiedy popu, bo to też były takie rockowo-popowe rzeczywiście piosenki. I pokazać ludziom zupełnie nowe spojrzenie, pokazać przeboje, które znają, które mam nadzieję lubią i cenią, w zupełnie nowej odsłonie, na, nadać im nowe brzmienie, nowy kontekst, charakter, e, interpretację, kobiecą emocjonalność i jakąś wrażliwość, e, która jest jednak inna od, od męskiej wrażliwości. I, I to wszystko podziało się tak bardzo naturalnie. Konfrontowaliśmy się z Pawłem Tomaszewskim, na ile można odejść od oryginału, na ile należy zostawić melodię główną, żeby pozostała taka sama, jaką mają słuchacze w swoich, w swoich uszach.
Czyli jak rozumiem, ta kobiecość tutaj wyznaczona jako rzecz bardzo ważna wpłynęła również na wasz wybór, które piosenki z repertuaru The Police należy wziąć na warsztat i które chciałabyś, żeby tutaj na tej płycie się pojawiły.
Kierowaliśmy się głównie tym, aby były to znane, znane wszystkim kompozycje, żeby odbiorcy potrafili zobaczyć, jak wiele zmieniło się e, poprzez nową aranżację w danym utworze.
Mhm. Mhm.
Więc muszą rozpoznać i już znać dany utwór, aby móc ocenić, jak wiele zmian nastąpiło. Więc głównym kryterium było doboru tego repertuaru były piosenki, był, był wybór piosenek znanych, aby ludzie potrafili dostrzec te, te różnice.
Ale to ty decydowałaś, które piosenki rzeczywiście chciałabyś zaśpiewać? Czy, czy Paweł też sugerował i zmieniał koncepcję?
Tak. Głównie, głównie ja wybierałam utwory, natomiast kiedy zabrakło już rzeczywiście tych najbardziej znanych piosenek, jak już wszystkie rzeczywiście się pojawiły na naszej liście, To szukaliśmy już wspólnie i tutaj konfrontowaliśmy swoje różne, różne zdania na ten temat, co można jeszcze na tej płycie umieścić.
No wiesz, pewnie każdemu jakiegoś tytułu będzie brakować. Mówię tutaj o osobach, które lubią policjantów, prawda?
Tak.
Ale też pamiętajmy, nie tworzyliście the best of, tak, na, na swój sposób, tylko szukaliście jakiegoś swojego osobistego odwzorowania, jak, jak pojmujecie te piosenki.
Nie. Mhm.
Okej, ja to rozumiem. To teraz jest ten moment, że trzeba powiedzieć, to jak pracowaliście nad nimi? Mówisz, że to trwało tak długo. Dlaczego to tak długo trwało?
Przede wszystkim yy, myślę, że ten proces aranżowania yy, jest procesem złożonym. Yy.
Ale to robiliście razem z Pawłem, czy to Paweł w Zaciszu Domowym i ci przysyłał, tak?
Paweł aranżował, Paweł aranżował, tak. Ja, ja, ja dokonałam głównie wyboru tych kompozycji i, i wiem, że Paweł starał się napisać aranżację też pod moją osobę, żebym ja poczuła muzycznie, że jest to no, taki mój dom, w którym się odnajdę.
Mhm.
Więc y, pamiętam, kiedy otrzymałam pierwszą aranżację, to był styczeń, dokładnie rok temu. Y, był to utwór Every Little Thing She Does Is Magic, który stał się ostatecznie singlem zwiastującym ten album.
Mhm.
Y, I
No jak mówiłaś o pięknych tekstach, to tutaj właśnie możemy mówić o piękny tekst.
jest piękny tekst, tak.
Okej.
I to był, i to był pierwszy aranż, którym się zachwyciłam i pomyślałam sobie, idziemy w tą stronę. E, Przepiękna instrumentacja, wykorzystanie instrumentów dętych, waltorni, klarnetu, klarnetu basowego, fletu, fletu altowego, saksofonu, plus tria jazzowego dało taką głębię i bardzo szlachetne brzmienie tym kompozycjom.
Głębia to jest dobre słowo, ale też pomyślałem, że duży rozmach jest, nawet porównując z nagraniami The Police. The Police to jest trio przecież.
Tak, tak. Tu, a tutaj jest
Prawda? I już je podstawę macie, już nawet taką jazzującą podstawę. Zresztą jak słucham The Police, to ja wiem, że oni się nasłuchali mnóstwa rzeczy jazzowych także. I Sting nie musi już o tym opowiadać, a przecież też opowiadał, prawda?
zdecydowanie tak.
Natomiast okej. I to też...
I ten proces trwał.
Na...
Po pierwszej aranżacji szukaliśmy dalej i już wiedzieliśmy, że pójdziemy w tą stronę, w, w stronę takiego bogactwa y, instrumentów y, i że jest to brzmienie i kolor, który chcemy osiągnąć i, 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 i do niego będziemy zmierzać.
Rozumiem. Mhm.
Ja myślę, że, że może udałoby się wcześniej tą płytę zrealizować, jeśli chodzi o ten cały proces muzyczny, edytowania później materiału po sesji nagraniowej, miksowania.
Jasne, ale to jest tak, taki już ostatni moment, a jeszcze wcześniej zatrzymajmy się, bo też pomyślałem nad taką, ktoś może powiedzieć cienką granicą, ale z drugiej strony rzeczywiście linią do zastanowienia i to poważnego zastanowienia, kiedy tworzy się właśnie w ten sposób ten materiał, żeby nie przekroczyć pewnego rozmachu właśnie, bo, bo jednak wtedy odejdzie się od oryginału zbyt daleko, tak? Już stworzy się zupełnie inne dzieło i musieliście gdzieś też pewnego rodzaju ograniczenia wprowadzić w tych aranżacjach.
Tak, ja myślę, że Paweł Tomaszewski mógłby naj, najlepiej wypowiedzieć się w kwestii warsztatu yy, i, i tak.
Mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy, tak? Z nim również i pogawędzimy o tym.
Tak.
Bo, bo musisz sama przyznać, no po prostu bardzo łatwo jest rozdmuchać, tak? Zabrać całą orkiestrę i wtedy już mamy do czynienia z czymś zupełnie innym.
Tak.
Zresztą znamy wiele dzieł, które później nawet dany artysta sobie stworzył z orkiestrą i mamy do czynienia z czymś zupełnie innym. To jest też płyta bardzo osobista dla ciebie. Już powiedziałeś, że ten Police jest dla ciebie osobisty, no bo kiedyś go się nasłuchałaś, ja to rozumiem, ale też mi się wydaje, że, że trochę bardziej osobiście do tych tekstów podchodzisz, że nie tylko nimi się zachwycasz i doceniasz ich liryzm na przykład, czy w ogóle jak pięknie zostały napisane, że trochę o tobie opowiadają.
Ja myślę, że w, w każdej z kompozycji można poniekąd odnaleźć siebie, bo są to tematy takie bardzo...
Ale dotykam interpretacji również, wiesz, bo, bo ja czuję, że chcesz mówić o sobie też w pewien sposób.
Ja, ja jestem bardzo czuła, jeśli chodzi o temat interpretowania. Jest to rzecz dla mnie bardzo istotna. Interpretacja i ponowne podanie tekstu, przekazanie tej opowieści raz jeszcze.
Co chciałaś o sobie opowiedzieć na tej płycie? Bo ja rozumiem, no, śpiewa się swoje ulubione piosenki, ale skoro zgadzasz się, że jest to osobista płyta, co chciałaś opowiedzieć? Mogę to zamienić, w jakim punkcie jesteś, tak?
Każdy tekst jest zupełnie inny i traktuje o innych tematach życiowych. Jest o cierpieniu, jest o bólu, jest o różnych doświadczeniach życiowych, jest o niespełnionej miłości.
Ale rzeczywiście dotykają ciebie również? Twoje życie jest podobne?
To wszystko już miałam okazję w życiu przeżyć.
Okej, Marta, dotykasz tego w swoim życiu, tak?
Tak, tak, tak.
Mhm. Bo czasami też sobie myślę, że artysta może opowiadać o świecie, którego on nie ma. Może, nie wiem, w jakimś sposób pragnie, łaknie, a opowiada, bo go czuje, prawda?
Tak.
Ale ty opowiadasz właściwie o sobie, tak?
Właściwie o sobie, natomiast jest jeden utwór o tytule Roxanne, do którego miałam
Mhm. No wiesz, dążyłem już do tego.
podejście, tak bardzo zdystansowałam się na początku, czy, czy na pewno dotknąć i, i tej kompozycji i zaśpiewać ją jako kobieta, czyli kobieta śpiewa o kobiecie. Teksty traktuje o, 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 o kobiecie lekkich obyczajów, w, który, w której troszkę zauroczył się Sting, będąc w Paryżu. I śpiewa ten tekst z perspektywy siebie, mężczyzny. No i, i miałam taki dylemat, czy zrobić to jako kobieta, śpiewająca o kobiecie. Natomiast pomyślałam sobie, że, że jest on poniekąd jednak uniwersalny, ten tekst, a ponieważ yy, no, nawołuje do tego, aby, aby ta pani, lekkich obyczajów nazwijmy to, yy, wprost przestała żyć yy, takim życiem, jakim żyje.
Wprost.
Więc
Zapraszają po prostu do zupełnie innego życia Sting w tej piosence, to prawda.
tak.
<clears throat> Trudno jest tworzyć płytę z piosenkami policjantów bez tego tytułu, bez tej piosenki.
No właśnie.
To, to jest raz.
Muzyka zwyciężyła i ten przekaz muzyczny.
Ale z drugiej strony zastanawiałem się, na ile to, jeszcze przed wysłuchaniem tej piosenki, na ile to będzie prowokacja z waszej strony, że ty ją teraz śpiewasz, a, a na ile unikniesz właśnie takiej prowokacji i według mnie robisz to tak I tak subtelnie, że tam nie ma prowokacji, tam jest opowieść, kolejna opowieść, którą toczysz. Wcześniej, dlatego zadałem ci pytanie, czy wszystkie piosenki są o tobie, prawda?
Cieszę się, że udało się. Cieszę się, że się udało.
I nie to, że odbijam tutaj jakby wprost porównanie do kobiety lekkich obyczajów, natomiast na ile rzeczywiście czujesz wrażliwość tej kobiety, prawda? Na ile chcesz być nią, a na ile Stingiem w tym momencie, pomimo że śpiewasz ze strony kobiety. To
Potraktowałam się w, w tej piosence jako... Stanęłam troszkę w roli obserwatorki, która obserwuje czyjeś życie i chciałaby, aby, by, aby ta postać spróbowała jeszcze innej drogi.
mhm. To prawda, to prawda. Ale y, takich uników robicie tutaj więcej, muzycznych także, wydaje mi się, kiedy stajecie w roli obserwatora, a nie chcecie się angażować aż za bardzo w tych piosenkach. I Paweł też aranżacyjnie to tak wykonał, że czasami po prostu pokazał, gdzie tkwi sens danej piosenki, gdzie tkwi piękno, jakby oddał mistrzowi hołd. No tak, tak to zrozumiałem.
To cieszę się, że zostało tak odebrane to, co zrobiliśmy, bo bardzo tutaj trzeba dużego wyczucia w tym temacie, żeby właśnie nie przesadzić i z aranżacją, i z interpretacją, żeby zachować ducha kompozycji, a wpleść jednak i przelać swoje serce w kompozycję.
Mhm.
I to jest bardzo czuły, czuła granica, której
Wrócę do takiej myśli, ja ją podałem, ty nie kontynuowałaś tematu, ale wydaje mi się, że należy to sobie powiedzieć. To są trudne piosenki czy łatwe policjantów?
bardzo trudne. W kwestii technicznej, w kwestii wokalnej bardzo trudne.
Bo wydają się proste, prawda? Mm.
Dla mnie to było wyzwanie, ale niesamowicie rozwojowe.
Mhm.
Mogłam się rozwinąć, mogłam... Ta droga poszukiwań do interpretacji była niezwykle dla mnie właśnie rozwijająca, inspirująca.
To wcześniej zastanawiałeś się, co te piosenki w sobie straciły przez lata, a co jest ponadczasowe w tych piosenkach?
Nie zastanawiałam się.
Zastanawiałeś się? Stawiałaś takie pytanie? Nie.
Nie, absolutnie. Starałam się po prostu przelać swoją emocjonalność i taką kobiece serce w, w to, co już powstało.
No, jeszcze jedną rzecz należy powiedzieć. Nie wiem, ilu z Państwa pamięta poprzednią płytę Marty Król, ale ja powiem tak. I zachowałaś taką dość dużą cząstkę siebie. Jesteś bardzo rozpoznawalna. Ja od razu wiem, nie wiedząc nawet o tym, że to jest twoja płyta i twój głos za moment się pojawi, kiedy bym go usłyszał, bym powiedział, Marta Król śpiewa. No.
To chyba cieszy.
Masz, masz swoją jakąś taką osobowość, którą też no nie bałaś się wystawić tutaj na światło dzienne.
<laughs> To chyba cieszy.
To, to też jest taki element, tak? Biorę wielkie przeboje, znane piosenki.
To jest pod... tak, to jest podjęcie ryzyka.
Mhm.
A ja lubię ryzykować w życiu, więc ym,
No szkoda, że tak rzadko. Przypomnę Państwu, że półtora roku minęło od poprzedniej płyty, naprawdę. Teraz częściej będziesz nagrywać płyty? Teraz trudniejsze takie pytania. Częściej Marta Król będzie nagrywać płyty?
to nie zależy ode mnie. Ja bym chciała jak najczęściej wydawać płytę.
A ja od kogo? Ode mnie?
To zależy też od kwestii finansowych, które są zawsze niezbędne środki do pozyskania na taki projekt, który jest niestety bardzo kosztownym projektem. Więc zawsze obok muzyki stoi jeszcze cała kwestia spraw menadżersko-finansowych i, i, i to trudne.
Powiem tak, proszę posłuchać, niech Państwo posłuchają Marty Król, jej nowej płyty i niech spojrzą na nią. No i mam nadzieję, że Państwo zaangażują się w kolejne akcje Marty Król.
Oj, bardzo mi miło.
Jest trudniejsze pytanie a propos tej płyty.
Bo ja rozumiem, że fascynuje cię zespół The Police, że Sting cię fascynuje i że zechciała się nagrać taką płytę. Nie ma w Polsce wzorców, których chciałabyś się podjąć? Musiałaś szukać gdzieś poza granicami naszego kraju?
Dobre pytanie. Ja przyznam szczerze, myślę, że na to wszystko ma wpływ źródło, z jakiego jakby wychodziłam jako, jako młoda osoba, jeżeli chodzi o muzykę. Zawsze zasłuchiwałam się w muzyce amerykańskiej i w piosenkach anglojęzycznych. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Po prostu urodziłam się w latach osiemdziesiątych, kiedy, kiedy była już telewizja, kiedy mogłam śledzić kanał M T V i, i na tym wyrosłam. W, w tej muzyce cały czas funkcjonowałam jako dziecko. I tak się stało, że język angielski stał mi się niesamowicie bliski w połączeniu w ogóle z, z melodią i z, i z muzyką. I e, niejednokrotnie jest mi bliższy niż język polski. Być może zostanie to źle odebrane, ale faktycznie to jest, to są korzenie, z jakich wyrastałam.
Mhm.
Więc zawsze muzyka mm, amerykańska była mi szczególnie bliska. Otwieram się bardzo na, na muzykę polską i, i śpiewałam już niejednokrotnie w języku polskim, ale wciąż te korzenie powracają do mnie nieustannie. Dlatego zawsze zespoły amerykańskie, które gdzieś tam towarzyszyły mi od tych najmłodszych lat, są mi tak bliskie.
Mhm.
Więc pierwsza myśl była rzeczywiście grupa The Police. Pierwszy impuls.
Jasne, nie będę rozpatrywał oczywiście, na ile polskie przykłady, polskie wzorce dorównują amerykańskim czy anglosaskim nagraniom i tak dalej.
I absolutnie nie chciałabym tego porównywać, bo, bo to są zupełnie inne kultury.
Natomiast właśnie, nie z tego to wynika, do, do tego dążyłem. Nie z tego to wynika, rozumiem, że takie jest po prostu, taka jest twoja droga, takie jest nasłuchanie muzyki u ciebie. To co będzie kontynuacja? Sting na przykład teraz, następny już poza policjantami?
Nie, absolutnie. <laughs> Dlaczego nie?
A co, już ten Sting cię nie interesuje tak bardzo, tak?
<laughs> Dlaczego nie? Bo on jest mi tak bliski, jeżeli chodzi o, o, o muzykę, jeżeli chodzi o harmonię. Jakby twórczość Stinga, kiedy już rozpoczął swoją karierę solową, jest mi tak niesamowicie bliska i mam taki ogromny szacunek do tych piosenek, że pierwsza moja myśl była taka, iż myślę, że ciekawiej połączyć y, piosenki zespołu The Police z naszym spojrzeniem, nieco jazzowym, niż porównywać Stinga piosenki z naszym spojrzeniem, które jest bardzo bliskie obecnie jemu, jego spojrzeniu. Jednak czterdzieści lat temu piosenki The Police brzmiały zupełnie inaczej. To, to była muzyka, która mm, dzisiaj może zabrzmieć w takim współcze-, współczesnym brzmieniu. Natomiast Sting dla mnie jest bardzo współczesny. Więc, więc tej konfrontacji może nie udałoby się tak pięknie ukazać.
No tak, to prawda. Rozumiem. Rozumiem.
Ale tak czy inaczej wydaje mi się, że nie ma co uciekać, bo tak powiedziałaś, nasze spojrzenie jest nieco jazzowe. Jest po prostu jazzowe i tyle, no i nie ma co tu się bronić, tak?
Ja myślę, że to nie jest do końca jazz, <laughs> ale, ale faktycznie
Wręcz przeciwnie. O, wiesz, dzisiaj ten jazz naprawdę przybiera takie formy. To tak jakbyśmy wracali do tematu muzyki improwizowanej. Zupełnie już teraz niepotrzebnie, nie wracajmy. To w takim razie co zamierzasz w najbliższym czasie? Bo też będę wypytywał o koncerty. Chciałbym, żeby one się odbywały, ale myślę, że już coś planujesz następnego.
również bardzo chcielibyśmy. Przyznam szczerze, że jeszcze nie planuję. Jeszcze nie planuję, dlatego że kilka dni temu wzięłam po raz pierwszy płytę do, do własnych rąk. Jest to niesamowicie miłe uczucie i, i
No, jak się ma tak piękne zdjęcia na okładce, to jeszcze tym bardziej jest to przyjemne.
to zasługa fotografa, tak? I, i rzeczywiście musi minąć, tak, tak.
Paweł też bardzo ładnie wyszedł, prawda? Tak. Mhm.
Musi minąć czas, żeby, żeby dojrzeć do nowego projektu. Muszą się zadziać mm, różne wydarzenia w życiu, różne doświadczenia, które znowu uformują mnie poniekąd i, i przygotują na, na nową, na nowy projekt, na nową płytę.
Mhm.
Nie warto się śpieszyć.
Porozmawiajmy, porozmawiajmy o wszystkich, którzy wzięli udział w nagraniu tej płyty.
Z przyjemnością.
Paweł Tomaszewski, kogo jeszcze wymieniamy?
Paweł Tomaszewski, a za nim wspaniała grupa, ponieważ tytuł płyty Tribute to the Police podpisujemy naszymi wspólnymi nazwiskami Marta Król i Paweł Tomaszewski Group. Tak więc za Pawłem stoi, stoi grupa przewspaniałych, fenomenalnych improwizatorów. Andrzej Święs, Paweł Dobrowolski. Trio, które towarzyszy mi od, no myślę, sześciu lat już.
Mhm.
A do tego wspaniali goście na tej płycie. Po raz pierwszy kobieta pojawia się w, w projektach, które mam przyjemność współtworzyć, więc nie jestem osamotniona po raz pierwszy i bardzo się z tego cieszę. Ewelina Sandecka na waltorni oraz Przemysław Florczak na instrumentach dętych, na flecie, flecie altowym, saksofonie, na klarnecie, klarnecie basowym i wspaniały Sławe, Sławek Berny na instrumentach perkusyjnych.
To jest skład, o którym myśleliście już wcześniej, myśląc o tej płycie? Czy on jakoś się kształtował wraz z kolejnymi aranżacjami?
Bardzo naturalnie kształtował się, chociaż mieliśmy w głowie rzeczywiście osobę, która będzie w stanie zagrać na kilku instrumentach dętych, czyli mieliśmy w głowie multiinstrumentalistę, który będzie w stanie wykonać wszystkie partie instrumentów dętych.
Mhm. Mhm.
Zostały one zdublowane, aby uzyskać brzmienie nieco orkiestrowe i bardzo bogate. Jest to Przemysław Florczak, wspaniały, wspaniały improwizator.
Mhm. Uda się ten skład zbierać na koncerty i grać rzeczywiście, rzeczywiście w pełnym składzie?
Jeżeli, jeżeli tylko organizatorzy festiwali będą chcieli zagrać, będą chcieli otrzymać koncert w takim składzie, to myślę, że jest to do zrobienia. Natomiast koncert premierowy, do którego przygotowujemy się dwudziestego czwartego lutego, zagramy w Operze Śląskiej, Będzie wykorzystywał prawie wszystkich nas obecnych na płycie, natomiast bez waltorni i bez instrumentów perkusyjnych, aby uzyskać takie brzmienie identyczne z brzmieniem płyty.
Mhm.
Myślę, że Paweł Tomaszewski wykorzysta też komputer, który będzie realizował te, te partie.
Te zadania, tak?
Tak.
Bo chyba chodzi o to, żeby jednak oddać teraz tak, te piosenki z płyty, tak.
Bardzo byśmy chcieli oddać dokładnie to samo brzmienie.
Wydaje mi się, że dla tych piosenek to bardzo ważne. No w ogóle dla piosenki akurat jest ważne, prawda? Żeby wejść na scenę i one, żeby były bardzo podobne do tego, co dzieje się na płycie.
Tak, tak.
Już nie mówimy o muzyce improwizowanej samej w sobie, która może pójść w zupełnie innym kierunku. No to w domu u mnie byście też zagrali koncert? O, takie podchwytliwe pytanko zadałem, co?
No, myślę, że to by było, to by było do przeanalizowania.
No, widzisz.
<laughs> Myślę, że na pewno trio i saksofon jesteśmy w stanie zrealizować.
Dałoby się zrobić to.
Tak, tak.
Dałoby się to zrobić. Jest o coś, o co nie pytam, a co jest ważne w sprawie tej płyty, co powinniśmy tutaj powiedzieć, co ty powinnaś powiedzieć słuchaczom Radia Łódź?
Myślę, że bardzo wiele wątków udało nam się yy, udało nam się mm, dotknąć.
Ale nie pytam o te wątki, które nam się udały, prawda? Pytam o wątki, o których nawet może nie pomyślałem, a warto by było wspomnieć. Jeszcze mogę mieć trudniejsze dla ciebie zadanie. Masz minutę na reklamę swojej płyty, <laughs> promocję taką, proszę.
A z przyjemnością to zrobię.
Marta Król, proszę, sprzedaje swoją płytę.
Zapraszam Państwa do nabycia najnowszej płyty, w której oddajemy hołd zespołowi The Police. Zupełnie nowe aranżacje, przepiękne, bogate, szlachetne brzmienie. Aranżacje Pawła Tomaszewskiego, muzyka dla mnie najwyższej klasy, z którym współtworzę ten projekt. Wspaniali goście na tej płycie, niesamowici muzycy, myślę, że czołowi w tym kraju. Serdecznie zapraszam do nabycia takiej płyty i myślę, że, że będziecie Państwo mogli powrócić nieco wstecz, cofnąć się w czasie w taką muzyczną podróż do piosenek zespołu The Police, tych, które najbardziej znamy i najbardziej lubimy.
Z przyjemnością słucham tych piosenek, zwłaszcza że też słuchałem The Police, więc z ciekawością otwierałem po prostu płytę i przesłuchiwałem. Zaśpiewasz nam coś tutaj? Kamery mamy włączone, jest a cappella, a capella już jest gotowa.
A myślę, że mam... A wspominałam, wspominałam, że mam problem natury choro...
Głosem.
tak, choro... chorobowej.
Wiesz co, Marta, powiem ci, jak ostatnio, półtora roku temu mieliśmy okazję też się spotkać, to też chyba miałaś taki problem, wiesz?
Ja często mam taki problem z gardłem,
I nie śpiewałaś również, bo miałaś taki sam problem, wiesz?
ale pamiętam, że nie było prośby o śpiew.
No, może nie było, ale miałaś ten sam problem.
<laughs> Liczę na to, że uda nam się następnym razem, kiedy będę rzeczywiście w dobrym, dobrej formie. Bardzo chciałabym wrócić do śpiewania.
Przede wszystkim mam nadzieję, że będą koncerty.
Też bardzo, bardzo, bardzo na to liczymy i, i chcielibyśmy koncertowo przede wszystkim promować ten materiał.
Marta Król, Paweł Tomaszewski ze swoim zespołem i płyta w hołdzie zespołowi The Police. Dziękuję ci pięknie.
Dziękujemy bardzo.